Grazyna Torbicka skomentowała aferę wokół Jana i po której stronie stanęła. Grazyna Torbicka dolaczyla do stale rosnącego grona celebrytów, którzy zabrali głos w sprawie Jana Pawła drugiego i jego dziedzictwa. Od kilkunastu dni temat papieza Polaka w zasadzie nie schodzi z internetowych naglówków. A wszystko za sprawę nowego dokumentu z cyklu Bielmo, którego autorzy oskarżają nieżyjącego od dwa tysiące piątego roku duchownego o świadome tuszowanie spraw księży pedofilów. Od momentu premiery produkcji do sprawy zdążyli się już odnieść między innymi dziennikarz Tomasz Terlikowski i znana z negatywnego stosunku do religii Patrycja Mlynarska, którzy potraktowali zarzuty wobec Jana Pawła drugiego poważnie. Inny punkt widzenia przyjął Maciej Musiał, aktor stanął w obronie papieża. A oprócz niego również Ida Nowakowska czy Krzysztof Ziemiec. Na wszystkie te osoby niedługo potem spadła masa krytyki ze strony internautów. Gdzie w całym tym sporze odnajdziemy Grażynę Torbicka? Znana dziennikarka i prezenterka została zapytana o swój stosunek do zero sprawy przez portal Jastrząb Post. Okazuje się, że gwiazda rozdziela od siebie konieczność zbadania nadużyć Jana Pawła drugiego i jego zasługi do Polski. Nie widzi więc całej sytuacji jedynie w czerni i bieli. To nie jest odpowiedź na trzy sekundy. To jest bardzo poważny temat. Temat, który na pewno musi być wyjaśniony. Ale jedyne, co mogę powiedzieć, to, że historyczna rola Jana Pawła drugiego dla Polski jest bezsprzeczna. Właściwie trudno sobie dzisiaj wyobrazić, jak potoczyłaby się ta współczesna historia Polski. Czy nastąpiłby taki przelom, jaki nastąpił w związku z faktem, że Jan Paweł drugi został papieżem i przyjechał do Polski jako papież, czy to wszystko, co później się wydarzyło, miałoby miejsce, czy my mielibyśmy taka silę, retorycznie pytała dziennikarka. Co dokładnie Grażyna Torbicka ma na myśli, gdy mówi o konieczności wyjaśnienia sprawy? W dalszej części rozmowy celebrytka nieco uszczegółowiła swój punkt widzenia, a cała sfera związana z problemem, z jakim Jan Paweł drugi i Kościół od wielu lat się boryka, jest absolutnie sprawa, która powinniśmy nagłaśniać, o której powinniśmy mówić i o której powinniśmy dyskutować, to bez wątpienia podsumowała. Zgadzacie się w tej kwestii z Torbicka?